Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu i ogłaszam, że jutro, czyli w sobotę dziewiętnastego sierpnia o godzinie dziewiątej zrobimy trzecie podejście na Moon Lorda na jednym streamie w Terrarii. Oczywiście Master Mode. Przygotowałem dla was małe terrariowe i live'owe Q and A, tak żeby wytłumaczyć, o co tu chodzi i żeby nie musieć na przykład na live'ie odpowiadać masowo na ciągle te same pytania. To lecimy! Skąd pomysł na ten live? I to akurat teraz? Mamy wakacje, wiele osób ma wolne, więc jak nie teraz, to kiedy? Jest to wyzwanie, które przede wszystkim nie wymaga ode mnie żadnego grindowania, przygotowywania się godzinami do odcinków, a poprzednie live'y wspominam bardzo dobrze. Forma pojedynczego live'a ani mi nie zawali znowu całego kanału Terrarią, ani też nie będzie wymagała ode mnie olbrzymiego wkładu na przestrzeni miesięcy, tylko raz siądziemy i przytryhardujemy. Będzie to mrugnięcie oczkiem do widzów, którzy kiedyś siedzieli na tym kanale i oglądali Terrarię, widzowie nie Terrarii przyjdą pogadać, a ja będę się dobrze czuł, więc wydaje mi się to sytuacją dobrą dla wszystkich. No i też to trochę jak kolejna edycja Spędź dzień z Mangetsuu. Nie czujesz się zmęczony Terrarią? Po Legendary Mode trochę odpocząłem i nabrałem ochoty, by porobić coś znowu w tych klocach. Nie ukrywam, że długo się biłem z myślami, bo zniechęcało i dalej w sumie zniechęca mnie podejście niektórych widzów, bombardowanie pytaniami o tę grę, często w sposób ofensywny, codzienne wbijanie szpileczek pod wszystkim, co nie jest Terrarią, albo bez przerwy pytania o serię na modach. To chyba obecnie taka moja największa trudność w prowadzeniu kanału, bo wpływa na psychę i muszę sobie robić raz na jakiś czas jakiś detoks od komentarzy. Nie chciałbym przyciągnąć tym live'em więcej toksycznych terrariowców zapatrzonych tylko w jedną grę, więc mam nadzieję, że nie będzie to masochizm z mojej strony.
Co, pieniążki się skończyły? Wyświetlenia spadły?
To ta druga toksyczna strona. Takie głosy pojawiają się przy najmniejszej chęci powrotu do Terrarii, takie januszowe doszukiwanie się ukrytych motywów. Może i obecnie mój kanał nie znajduje się w piku statystyk, ale nie ma to nic wspólnego z chęcią zrobienia live'a z Terrarii. Jestem zadowolony z obecnych materiałów, czuję się w nich sobą i chciałbym dalej realizować kanał tak, jak to robię teraz. Także chcę, żebyście byli pewni, że jak robię coś znowu z tej gry, to wynika to wyłącznie z mojej chęci grania w nią i nic nie jest tutaj na siłę. Czy podczas live'a, tak jak poprzednio, będą rozmawiali z tobą goście?
Idą goście. Drzwi otwórzcie się na oścież.
A tak serio to poinformowałem parę osób, jak będą chcieli, to wbiją, super by było. Czy forma jest? Niestety absolutnie nie. Dużo wiedzy i skilla mi uciekło, ale postaram się przed live'em przysiąść, poćwiczyć bossów, przygotować jakieś taktyki. Wnioski z poprzednich live'ów są takie, żeby nie luzować aż za bardzo, bo im dłużej się gra, tym gorzej idzie, oczy bolą, bardziej się nie chce i psycha siada. Jak długo planujesz siedzieć? Ostatnio udało mi się przejść event lunarowy i dojść do Moon Lorda. Może tym razem uda się go pokonać. Stawiam na minimum piętnaście godzin, czyli minimum do północy będziemy siedzieć i fajnie, bo jak zaczyna się od dziewiątej, to te godziny nie wyglądają aż tak źle jak wcześniej od piętnastej do szóstej.
Ale może być tak, że faktycznie do tej szóstej będę siedział. dwadzieścia jeden godzin. Czy będzie kamerka? Nie będzie i to z trzech powodów. Pierwsza sprawa jest taka, że mieszkam z dziewczyną i chciałbym, żeby miała tutaj swobodę poruszania się po naszym małym mieszkaniu bez obaw o swoją prywatność. Po drugie, sam czuję się o wiele bardziej skupiony i bardziej komfortowo bez tej kamerki. Chyba jeszcze nie osiągnąłem przez ostatni rok pełnego luzu z nią. A trzeciego powodu nie ma. Czy będzie seria na modach? Na przykład Calamity, Infernum, Split, Fargo? Nie będzie, bo nie mam ochoty na mody. To jest nieskończony content, który niezależnie od ilości dodanych itemków, zmienionych bossów, fabuł i innych, po tylu seriach mnie już po prostu nie kręci. Nie chce mi się sprawdzać kolejnych na siłę poupychanych zbrojek między kolejnymi na siłę poupychanymi bossami, trybów no-hit, broni z wątpliwym balansem, a to wszystko jeszcze okraszone grindem. Mody też mają to do siebie, że co chwilę coś w nich twórcy zmieniają i dłubią, więc z perspektywy czasu nie czuję jakiegoś specjalnego przywiązania do ich zawartości. Na przykład takie Calamity kiedyś to nie jest to samo Calamity co teraz. Trzeba się uczyć wszystkiego na nowo i dla mnie to w wielu momentach zjada swój ogon. Żeby wykorzystywać wiedzę, to trzeba być na bieżąco. O wiele bardziej wolę dopracowany content twórców Terrarii raz na parę lat. Jeśli chodzi o kanał, już dawno znalazłem się na etapie, że mógłbym robić serię za seriami z modów i mój kanał myślę, że prosperowałby nie najgorzej, ale dla mnie byłoby to nudne. Robiłbym to na siłę, a w dodatku czułbym, że marnuję swój potencjał. Wolę się zająć innymi grami i rzeczami, a w szczególności już od tych modów się trzymam z daleka. Co z kanałem poradnikowym Mangi? W skrócie, kompletny niewypał, straciłem wenę do tego. Został mi ostatni semestr studiów, więc może po obronie, jak miałbym więcej czasu, to bym się tym zajął, ale tak to dwa kanały, główny i Getsuu, w zupełności pochłaniają mój czas i szczerze nie wiem, czy nie szkoda mi życia na jakieś poradniki. Kiedy jakaś seria z Terrarii? Najbliższa seria, jaką planuję, to przy aktualizacji jeden cztery pięć, która doda między innymi crossover z Dead Cells. Jest to gra, którą zdążyłem w tym czasie ograć i która jest naprawdę świetna. Polecam wam moją pięćdziesięcioodcinkową serię. Seria z jeden cztery pięć może będzie na jakiejś klasie, może nie, musiałbym się zastanowić. Żadnej innej serii na obecną chwilę nie planuję, proszę, nie pytajcie. Jesteś hipokrytą, miałeś nie nagrywać Terrarii, jesteś zdrajcą, bo się odciąłeś, zmień baner, zejdź mi z oczu. Powtarzałem zawsze, że Terraria jest dla mnie bardzo ważną grą, ale to nie oznacza przecież, że mam do końca życia męczyć tylko to na jedno kopyto. Choć tworzenie filmików z niej ma swoje wady i zalety, to jest to kawał historii, nie zamierzam się od tego odcinać. Chciałbym, by była to produkcja stojąca na równi z innymi grami na moim kanale, a nie była ponad nimi i jeszcze ponad mnie samego. Fajnie by było, jakbym mógł bez przypału wrócić, kiedy ja sam bym na to miał ochotę, nie słysząc uprzednio od nikogo, że mam tylko to nagrywać. Okraszony jeszcze epitetami w moją stronę. Jedno jest pewne, czasy, kiedy jedynie Terraria była na kanale i spamowałem seriami, minęły. Obecne podejście uważam za o wiele zdrowsze i korzystniejsze dla siebie i widzów, którzy przecież pokochali mnie za moją osobowość, którą jestem w stanie pokazywać o wiele bardziej, gdy próbuję wstawiać zróżnicowane rzeczy. Chciałbym, by Terraria była skojarzeniem wśród innych skojarzeń, które budują prestiż mojego kanału, a nie by była jego kulą u nogi. Uff, no i to już wszystko. Czuję ulgę, No i też mogę powiedzieć, że przeszliście właśnie przez moje myśli, zmartwienia, wątpliwości odnośnie robienia tego live'a i czegokolwiek jeszcze z Terrarią. Czuję poniekąd, że się oczyściłem, wyrzuciłem z siebie cały ten syf, jakieś czarne myśli, które mi tam zalęgały i mam nadzieję, że przekazałem dobrze to, co siedzi mi w głowie. Jeśli mielibyście jakieś pytania, no to możecie śmiało zadawać pod tym filmem, postaram się odpowiedzieć, a tak to nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć zapraszam i bawmy się!